Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z Pawłem się najemy, bo będziemy robić wielki test gotowych dań z Biedronki.
Czy się najemy, to się okaże, bo nie wiemy, czy to będzie dobre.
Nie no, jest tyle tego i będziemy tyle rzeczy testować, że na pewno się trochę najemy, no.
Tak czy siak się najemy, no.
Mamy naprawdę przeróżne rzeczy, od jakichś kotletów, po tortille, makarony, kotlety schabowe, hot dogi. Jest naprawdę tego mnóstwo.
I to nie jest wszystko. Była lasagna bolognese i lasagna z kurczakiem. Uznaliśmy, że weźmiemy bolognese, bo jest bardziej popularna, no i była z serami, dlatego uznaliśmy, że będzie ciekawa.
Co chciałbyś przetestować najpierw? W jakim rodzaju?
Najwięcej mamy makaronów.
Zaczynamy od makaronów?
Możemy zacząć od makaronu, żeby mieć je z głowy. To wszystko się robi w mikrofalówce, tak?
Dobra. Tak, większość rzeczy tak, niektóre rzeczy trzeba zrobić na przykład na patelni.
Widzicie kolor tej paczki? Mam nadzieję, że wasz przycisk subskrybuj nie jest w tym kolorze, tylko jest w takim kolorze. Teraz Bartek zmień to na szary, żeby było szare. Nie umiesz pewnie, ale spróbuj. No, żeby żaden kolor was nie mylił.
I zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej testów, jakichś gotowych dań, bo w sumie robiliśmy tylko test gotowych dań z Żabki i to bardzo, bardzo dawno temu.
A nie robiliśmy też Orlenu?
No to dwa testy robiliśmy, ale były bardzo dawno temu robione.
No. Żabka była pyszna. Zobaczmy, czy Biedronka będzie dobra.
Wygląda na suche, ale tutaj sosik jest na spodzie. Ej, ładnie pachnie. Nie.
No, na początku jak zupka chińska, ale teraz faktycznie trochę lepiej.
Max, który jest za kamerą, mówił, że to jest dobre.
Przekonajmy się.
Zobaczymy, czy nas okłamał, czy mówił prawdę.
Ważne pytanie, ile to kosztuje? Bo cena tego zależy od mojej oceny.
7,61.
To za tą cenę mniej więcej możesz sobie kupić makaron. Makaron kosztuje z dwójkę i możesz sobie kupić chociażby pasatę i ją doprawić, która kosztuje z piątkę, czyli płacisz tyle samo, a masz po pierwsze nierozgotowany, rozdziamdziany makaron, po drugie sos, który smakuje fresh i jest fajny. To jest takie, jakby było z proszku. Ja wiem, że te pomidory wyglądają normalnie.
No ale ty nie możesz, Paweł, mówić, co ty byś zrobił, gdybyś ty miał tyle pieniędzy, tylko po prostu musisz ocenić smak.
Okej, to...
Jakby, a nie, że ty byś wolał kupić sobie makaron i pomidory.
No tak, bo to jest gotowe danie w 3 minuty, nie?
No tak, no.
Dobra, nieważne. 4 na 10.
Aż tak źle oceniasz?
Jest mega rozgotowany makaron.
Mi ten makaron nie przeszkadza, że jest taki trochę rozgotowany. Ja bym tutaj dała takie 5 na 10. Jest spoko, ale dla mnie jest zbyt pikantne. Teraz przed sobą mamy lasagne. Nie wiem, czy to jest ta serowa, czy to jest ta z mięsem.
Albo robiła się dwie jednocześnie.
Robiłam dwie naraz, no.
To jest serowa.
Tak?
Tak mi się wydaje.
Nie, to nie jest serowa.
To jest bolognese.
Mhm. 7 minut aż musiała się robić w mikrofali. A w piekarniku 25. Też jest rozgotowane. A może przez to, że jest w mikrofali.
Sos jest dobry.
Jest miękki też, nie? Makaron.
Beszamel jest git, makaron jest miękki, ale może jakby się robiło w piekarniku, to może byłby mniej miękki.
No.
Tak samo tamten makaron jakby się robiło na patelni, może byłby mniej miękki. Dobre.
Jest okej, nie?
Mhm. Ja daję 7 na 10.
Jest lepszy niż tamto. A ja bym chyba 7 na 10 nie dała. Ja bym dała takie 6 na 10. Jest lepszy niż arabiata, ale ma coś takiego kwaśnego w sobie. Nie wiem, czy to ten beszamel, czy co jest takie, ale coś jest takiego kwaśnego mocno. Nie jest kwaśny?
Nie.
Ja czuję kwaśność.
Ja jestem fanem. Mógłbym zjeść.
To teraz smakujemy lasagne serową.
4 sery.
Tak.
Dokładnie. Tam jest pewnie ser pleśniowy, nie?
No.
No to tu nie będzie ocena do końca rzetelna, bo my serów pleśniowych po prostu nie lubimy, nie?
To nie smakuje jak ser pleśniowy.
No to sprawdź, co tam jest napisane na paczce.
Smakuje tak trochę bez smaku, jakby było.
Smakuje, jakby trochę było bez smaku, masz rację.
No, w sensie...
Serio, jest bez smaku.
No, jest bez smaku. Jakby myślałam, że będzie bardziej czuć ten ser tutaj, bo nie dość, że jest sos serowy, jest beszamel, to jeszcze jest ser na wierzchu. Myślałam, że będzie to bardziej czuć, A nie czuć nic.
Ja idę z ciekawości sprawdzić, co to są za sery. Ser ricotta, ser gouda, ser twardy dojrzewający i ser emmentaler. Tam nie ma żadnego pleśniowego sera.
Czyli nie ma. To właśnie może dlatego jest takie mało serowe.
No, jest jakby mało aromatyczne strasznie. Ale nie jest to złe.
Ode mnie 3 na 10.
Ja daję 6 na 10. Jest git.
Aż tak?
Mhm.
Nie, mi właśnie nie smakuje. Jakbym miała wybrać, to wolałabym wziąć bolognese lasagne.
No też, ale to mimo wszystko jest dobre.
Teraz mamy gnocchi alla Sorrentina. I tutaj masz cały przepis, co musisz zrobić.
Okej, czyli to jakby przygotowujesz sobie.
Czyli, no.
Nie mamy drugiego takiego samego? To weź przynieś, dwa naraz zrobimy.
Mamy to...
Co jest? Masz normalnie gnocchi osobno, i ser osobno, i salsę osobno. Otwieramy gnocchi, sypujemy je. Następnie dolewamy sosik, który pachnie bardzo ładnie, zobacz.
No!
Mega ładnie pachnie.
I to może być moje ulubione danie. Ja uwielbiam gnocchi alla Sorrentina. Patrz na ten makaron!
Ale to jest spoko i też masz bolognese w paczce.
I mam tak, i mam jeszcze co? Miks przypraw.
No tu też jest miks przypraw.
To jest.
Dobra, tak to wygląda. I na to mam nasypać ser, nie? Jeszcze.
Na końcu.
Na końcu.
Tak.
Kiedy na końcu?
Widzisz? Na końcu.
A ser? Za ciężkie danie nas przerosło.
Tak, to jest skomplikowane.
W ogóle większość tych dań jest jednej marki, Dania Express chyba coś takiego.
Dużo jest, no.
A to jako jedyne jest marki Rana.
A czy to jest jakieś z Włoch czy coś?
Nie wiem, czy to jest w ogóle wyprodukowane dla...
Włochy!
Co ty gadasz?
Tak!
Via Pacitoni 25 San Giovanni Lupa Toto. We Włoszech to produkują.
Lupa Toto!
Lupa Toto.
Ja, to będzie normalnie włoskie danie z Biedronki.
Dobra, i dawaj to do mikrofali.
Dobra, tylko jeżeli to ogólnie, jeżeli to będzie dobre, to trzeba to wykupić.
Bo potem widzowie to wykupią tak jak było z frytkami McDonaldowymi.
Tak. Z netto, nie?
Że ich nie ma do dzisiaj w Netto, które jest obok nas.
Produkt zostanie mocno podgrzany. Do wyciągnięcia tacki użyj rękawic kuchennych. Użyłam ręki. Dobrze wymieszaj danie i odstaw na 1 minutę.
I żyjesz. Czekaj, ja mam dobrą przyprawę do dobrego?
Tak. Ja dodaję mozzarellę.
A ja daję ser grana padano! Tak mi się wydaje. Nie wiem, jaki to jest ser.
No jest dobre.
Jest okej. Chyba za bardzo się nastawiłem. Liczyłem na takie wow, bo z Włoch, bo to się robi, przyrządza.
Ale jest dobre.
Jest bardzo dobre, no. Taki makaron ze średniego bistro.
Mi smakuje.
Ja lubię na przykład bardzo twardy makaron i ten makaron jest w sumie bardzo twardy w tym przypadku, przez to jest mega dobry.
Nie no, ja bym tu dała 7 na 10. Jest mega dobre.
Ja daję 8 na 10, jest najlepsze z tego wszystkiego, co póki co jedliśmy. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć.
Dobra, ja jestem ciekawa tego gnocchi. Bo jak to jest takie dobre, to gnocchi musi też być pyszne. Mam taką nadzieję. To nie jest dobre.
Czemu nie?
Nie smakuje mi.
Sos ma fajny bardzo.
No nie smakuje mi, po prostu.
No nie, no gnocchi powinno być bardziej miękkie, ale sos jest bardzo dobry.
No. Ale wszystko nie współgra ze sobą. Ja się tak nastawiłam na to. Nie smakuje mi to.
Jak weźmiesz makaron z dołu, to jest pyszny.
Pokaż. Nie.
Jaka smutna. Jest okej, bardzo dobry sos, gnocchi jest niedobre. Stawiam to pod bolognezem ewidentnie, ale wciąż wysoko. Daję 6 na 10.
To spaghetti było dużo lepsze. Ja bym tu dała takie 5. Nie jest to coś, co bym chętnie jadła. To jest danie z Singapuru. Jest to kraj azjatycki, nie?
Pachnie zupką chińską. Powiem tak, nie są to nasze smaki.
Ja wiem, że... Ale wzięliśmy, żeby zobaczyć, czy jest dobre.
Moja mama kiedyś kupowała kurczaka z rożna. Ja zawsze do tego kurczaka z rożna lubiłem taki ryż Curry właśnie z warzywami typu marchewka, typu groszek i tak dalej. I to wyglądało bardzo podobnie, bo w identycznym kolorze.
Okej.
Jak to będzie tak smakować, to będzie mój smak dzieciństwa, także ja będę fanem.
Okej, dobra. Sam makaron w sobie jest spoko.
Jest dobry.
Jak na to, że nie jemy na co dzień takich dań i nie są to na przykład moje smaki, to to mi smakuje. Tu masz kilogram makaronu za 13 zł. To jest kilogram, no.
To nie jest tak źle, to jest na 2-3 porcje.
To jest naprawdę bardzo dużo. No, ja bym tutaj dała takie 7, no też bym powiedziała, że 7.
7 na 10.
Devolej. I jest ich chyba 6 w opakowaniu.
Ile to kosztuje? 13 zł, tak? Czy 12?
12.
Czyli jakby kupić Devolay i ten makaron, to można by wyżywić spokojnie czteroosobową rodzinę. Przekrójmy go na pół, zobaczmy, czy się wyleje, czy się rozleje, czy co tu...
Żeby zobaczyć.
A, tu jest ser w środku.
To jest ser?
No chyba tak. Taki kremowy ser jakiś. Dobra, no smakujmy. To jest bardzo dobry Devolay. Wiadomo, on jest z mięsa mielonego, nie? Jakby to czuć, że to jest mielona pierś.
Mhm.
Aczkolwiek jest dobra.
Jest dobre i ten, to w środku co jest. I właśnie muszę sprawdzić, co to jest.
Fajnie to dopełnia. To jest takie kremowe.
No. Już ci mówię.
Zapal tu też światło, bo się ciemno robi.
Jest napisane, że to jest nadzienie o smaku maślano-czosnkowym. Czyli to nie jest ser, tylko jakiś krem. Ale jest mega dobre.
9 na 10.
Ja bym dała takie 8.
Faworyt mój dzisiejszego dnia.
No, bardzo dobre. Ja daję 8, bo chcę zostawić miejsce, bo może coś będzie lepszego. I od razu mamy nuggetsy. Ten sam problem co w Żabce chyba. Jest bez smaku.
Znaczy, fakt, są mało doprawione, to jest plus, jak chcesz je dać dziecku. Mięso czuć, że jest mięsem. Jest dobre.
Jest spoko, ale tak jak było w Żabce, jakby mało doprawione po prostu, nie? Ale jest bardzo dobre.
8 na 10.
Też bym dała 8. Fajne.
Idealnie, żeby zrobić je sobie na patelni, lekko doprawić po swojemu i zjeść. Co kolejne?
Placek po węgiersku.
O kurde, boję się jeść sosów z paczki.
Dobrze, więc mamy ile? 3 placki ziemniaczane.
I jakiś sos, który nie pachnie zbyt apetycznie.
I no, ładnie wygląda ten sos. Jest jakaś papryka, marchewka, jakieś mięso.
No mi się tak nie do końca podoba, no ale dawaj. Jak sam placek? Dobry.
No.
Abym go z cukrem opierdzielił. Dobra, to jak gulasz. Bez smaku ten sos. Mięso też jest bez smaku, słabo doprawione bardzo. Aczkolwiek nie jest złe jakościowo. Na minus to, że są dwa kawałki mięsa, że tak naprawdę jesteś trzy placki i sam sos do tych placków, bo mięsa tutaj niewiele jest.
Ale nie wiem, czy na przykład nie mieli samych placków.
Mieli same placki.
Tak? No to takie placki bym sobie zjadła z cukrem albo ze śmietanką.
Dokładnie ta sama firma. Właśnie z cukrem. Mhm.
Naprawdę byłyby pyszne. Więc tak, placki na plus, gulasz na minus.
Placek 7 na 10 mogę dać, a gulasz 3 na 10.
Gulasz 3 na 10. Ja tak samo.
Ale jesteśmy zgodni.
Zgadzamy się, no. I teraz przygotowuję dla nas kotleta schabowego.
W zestawie z ziemniakami i z buraczkami.
W zestawie z ziemniakami. Jestem ciekawa, czy będzie dobre.
Się okaże.
Wygląda ładnie.
Ja nie lubię takiego pire. O! Panierka cała odeszła, no tak.
O! Ale czy jest z ziemniaków, czy jest z czymś jeszcze? Bo pamiętasz, że ostatnio w Żabce było z kalafiora.
Tu jest ziemniaków, ale jest strasznie mleczne. Nie jest złe w smaku. Jest okej.
Dobre jest, Smakuje mięcho.
Bierz kotleta.
Twarde, nie?
No.
Ten kurczak był spoko. I ten dewola i te nuggetsy jest średnia.
Tak wieprzowina jest średnia.
Jest bardzo twarda i jest taka bez smaku.
Jest mało doprawiona znowuż.
No.
Devolay był idealnie doprawiony.
Pire na plus, a ja teraz smakuję buraczki.
No, ja nie jem buraków, bo ja nie lubię. Ja ocenię 0 na 10 buraki.
Mamy taki fajny, wyrazisty smak.
Ziemniaczki i buraki pyszne wtedy, najwidoczniej.
Ziemniaki i buraki, jakby tak zjeść razem. No.
To jest to?
A mięso na minus. 5 na 10. Co prawda moja ocena średnio rzetelna, bo nie zjadłem buraków.
Mięso 2 na 10, buraczki i ziemniaki 9 na 10. Bardzo dobre jest. Ja to jem, jak czekamy na kolejne danie. Widzowie, mamy problem, bo Pawciu wstawił to do mikrofali. To jest jedyna rzecz, którą wstawił i spalił. No to jest już niejadalne. Jest spalone od drugiej strony, jest całe zgniecione i całe mokre. Więc niestety tortilli gyros nie przetestujemy, no bo Paweł ją zepsuł.
No nie da się. Możecie dać znać w komentarzu, jeżeli jedliście, czy jest dobra.
Krokiet z pieczarkami i z mozzarellą.
Mi się krokiet kojarzy tylko z kotem Murcix.
<laughs> Teraz już tak.
Gdzie to jest mozzarella?
No niby jest. No bez kitu nie ma tej mozzarelli, w sensie nie widać jej.
Mhm. Widać same grzyby.
Nie no jest, zobacz, zobacz tu. Widzisz? Widzisz?
Jest kawałek, no.
O.
Ale jest to bardzo dobry krokiet. Jest fajnie doprawiony.
Lepszy niż w babci?
No nie, ale jest dobry.
Nie smakuje. Ja dużo grzybów. Ja grzybów nie lubię.
Ja właśnie nie lubię grzybów, a o dziwo mimo dużej ilości grzybów jest na tyle fajnie doprawiony, że jest okej. Dam mu takie 5 na 10.
Ode mnie 2 na 10. Ale to jest kwestia tego po prostu, że ja nie lubię grzybów, nie? Jeżeli ktoś lubi, no to może mu będzie smakować. Panini z szynką i serem.
Niezbyt apetyczna jest ta szynka.
Ale ja posmakuję wtedy bez szynki, dobra? No, bez szynki jest super.
Szynka jest dobra.
Po prostu tak wygląda.
Wygląda niezbyt apetycznie, ale jest dobra.
Okej.
Spoko tost.
Fajny, nie?
Mhm. Jest bardzo dobry ser, bardzo dobra szynka i to ciasto też jest ciekawe. Takie paniniowe. Paniniowe, jakkolwiek to brzmi.
Paniniowe. Ode mnie takie 6 na 10.
Zjadłbym sobie tak na kolacyjkę albo na śniadanie kupił, usmażył, upiekł i by było git.
Mhm. Już jest gotowy hot dog i tego hot doga trzeba udekorować.
Rozklapciały trochę ten hot dog.
No bo w mikrofali, no.
Ej, ale dobrze wygląda ta bułeczka.
Bułeczka, nie? W zestawie są dwa hot dogi i do tych dwóch hot dogów masz musztardę i ketchup.
Prażoną cebulkę. Wygląda to fajnie. Ja jestem fanem w ogóle hot dogów. Bardzo dobry hot dog. Dałbym tylko troszkę mniej musztardy, bo ja lubię musztardę dla smaczków w hot dogu. To jest musztarda sarepska, nie? Chyba.
Dawaj.
Smakuje jak sarepska, a ja bym dał taką musztardę taką delikatesową i by była lepsza.
8 na 10 ode mnie.
9 na 10.
Tak?
Mhm.
Czyli faworyt dzisiejszy?
Nie, coś miało 9 na 10. Nie pamiętam co, ale coś było też moim faworytem.
Naleśnik z jabłkami. Specjalnie dla ciebie, bo ty lubisz.
Były jeszcze naleśniki z serkiem.
Z serkiem i z rodzynkami.
Aczkolwiek uznaliśmy, że z jabłkami będzie fajniejsze. Mogę pierwszy? Bo tak się chwyciłem, a ty też chciałaś.
Tak, możesz, no, możesz.
Gorące.
Nie czuć w ogóle jabłka.
Ale sam naleśnik w sobie.
Sam naleśnik sobie jest spoko, ale jakby myślałam, że to będzie bardziej jabłkowe. Sam naleśnik jest spoko.
Naleśnik jest dobry.
3 na 10.
4 na 10.
Jestem ciekawa, czy z tym serkiem i rodzynkami byłoby lepsze.
Być może, bo serek może byłby bardziej aromatyczny.
Musimy przetestować. Jestem bardzo ciekawa tego, bo jeżeli to będzie dobre, to ja to będę kupować.
Mini pancake'i. Mini pancake'i tak zwane.
Z nutelką.
Z syropikiem klonowym.
Aha. Przynieś. Coś.
Mhm. 8 na 10.
10 na 10. Ale to jest pyszne.
Mega dobrze są zrobione w ogóle.
No.
Nie są napompowane.
Są takie...
Takie nie czuć tej takiej sztuczności, bo często jakieś pancake'i w jakimś miejscu, to one są takie, wiecie, żeby one były nadmuchane i duże.
Czujesz taką... Jak jesz, to czujesz taką...
Sodę czujesz bodajże.
No tak.
A tutaj tego nie czujesz, jest taki dobry smak ciasta.
No.
Pyszny pancake.
Bardzo dobre. To jest mój faworyt.
Jeżeli chodzi o słodkie, no to tak, no jak najbardziej. Ja polecam i te dania, które prędzej mówiłem.
Bo nie pamiętamy, było ich tak dużo, że nie pamiętamy, co było dobre. Chyba jedną z lepszych był ten makaron, ten włoski.
Mhm. Dużo rzeczy dobrych ogólnie.
Dużo było rzeczy dobrych. Dajcie znać w komentarzu, czy jedliście któreś z tych rzeczy i jak wam smakowały. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy i widzimy się w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!